Dzień dobry, cześć. Nazywam się Bartosz Pudełko. Jestem właścicielem rosnącej agencji digital marketingowej i pomyślałem sobie, że w ramach szeroko pojętego wychodzenia ze strefy komfortu, ale też przybliżenia Was, użytkowników, i przetestowania narzędzia, jakim jest YouTube, będę nagrywał daily vloga. Plan jest taki, żeby ten daily vlog e, pojawiał się codziennie przez następny rok. Jak wyjdzie, to się wszystko e, oczywiście okaże. Um, jaki jest plan na tego vloga? Plan jest taki, żeby w tych, nazwijmy to biznesowo ciekawych czasach, um, pokazać drogę od naprawdę niewielkiej agencji digital marketingowej, bo na tą chwilę jest nas w agencji e, pięć osób, włącznie ze mną. Mm, mieścimy się, mieścimy się pod Bydgoszczą. Um, i, i właśnie, żeby w tych bardzo ciekawych, dla niektórych trudnych czasach pokazać, co można zrobić i, i jak przebiegała ta droga do docelowo, na co liczę, dużej agencji digital marketingowej z zasięgiem nawet globalnym. Wiemy, że jest to możliwe i, i my po to chcemy sięgnąć. I ja właśnie na tym daily vlogu chcę tą drogę pokazać. Co robimy w agencji? W agencji robimy, no oczywiście social media, adsy, wchodzimy w coś, co jak obserwujemy, mocno znowu wraca, czyli w e-mail marketing. Poza tym um, robimy, no właśnie, YouTuby. E, dzisiejsze nagranie jest nagraniem chałupniczym, bo jest nagraniem z telefonu. Na potrzeby naszych klientów oczywiście jest zespół, który, który no, dysponuje odpowiednim sprzętem i doświadczeniem w tym, w nagraniach, w publikacji na YouTube'a. Możemy też, możemy też publikować w imieniu dla naszych klientów podcasty. Mamy co sprzęt, mamy sprzęt, mamy to przećwiczone i o tym, jak to sprawdza się w praktyce, też będę często opowiadał. Także, jakby, żeby nie przedłużać, pierwszy film, właśnie ten. W kolejnych na pewno przybliżę trochę, po pierwsze, gdzie jesteśmy jako firma, opowiem więcej o celach naszej firmy, dokąd zmierzamy, opowiem o naszym backgroundzie. Zamierzam też dzielić się spostrzeżeniami, wiecie, z życia, z życia osoby zarządzającej na tą chwilę jeszcze niewielkim przedsiębiorstwem. Także zobaczymy, zobaczymy. Wierzę, że wyjdzie z tego kilka, kilka fajnych rzeczy. Um, I zapraszam do obserwowania i do subskrybowania. Dzięki serdeczne i do zobaczenia już jutro. Cześć!